Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Na początku prezentuję kolejne pięć osób, które publicznie mnie subskrybują. Dzięki, że jesteście, wy też możecie pojawić się w materiale. Wystarczy, że klikniecie czerwony przycisk pod filmem, to nic nie kosztuje, a zwiększa motywację do robienia kolejnych materiałów. Przejdźmy do zestawu, który jest tematem tego odcinka. A jest to Marvel Super Heroes z roku dwa tysiące osiemnastego o numerze katalogowym siedem sześć zero dziewięć zero. Zestaw z podserii Mighty Micros, Star-Lord kontra Nebula. Cena katalogowa wynosiła czterdzieści pięć złotych bez grosza, mi udało się go kupić w nieco niższej cenie. W środku znajdziemy dwie minifigurki i osiemdziesiąt sześć klocków. Z tyłu pakowania widzimy inne pojedynki, między innymi Spidermana z Sandmanem i Lokiego z Thorem. Zajrzyjmy do pudełka. A w środku mamy dwa worki i trzy ulotki. Pierwsza z numerem jeden i instrukcją składania pojazdu Star-Lorda, którą przeprowadzimy w dziewiętnastu krokach. Numer drugi to pojazd Nebuli i szesnaście kroków budowy. A na trzeciej mamy reklamę zestawów z Czarną Panterą i spis klocków zestawu. Klocki znajdują się w dwóch woreczkach bez numerów i podzielone są pod względem wielkości elementów. Zatem czas na budowanie i słyszymy się za chwilę.
I tak prezentują się zbudowane konstrukcje. Zacznę od figurki Star-Lorda. W ręku trzyma swoją charakterystyczną broń. Nadruki na głowie, jak i na torsie wyglądają nieco inaczej niż zwykle i są trochę kreskówkowe. Figurka posiada czarne, nieruchome, krótkie nóżki. Na plecach widoczny tylko pas. A pod włosami ukryta minka z zabawnym, również nieco kreskówkowym uśmiechem. Figurka Nebuli zadrukowana w podobny sposób, z zaciętym grymasem na twarzy. W ręku trzyma kasetę magnetofonową, którą pewnie zawinęła Star-Lordowi. Jest to nadruk na płytce dwa na jeden. Nadruk na plecach identyczny jak z przodu i brak drugiej twarzy ze względu na brak nakrycia głowy. Przejdźmy do pojazdów. Na początek czarno-czerwony pojazd należący do Nebuli. Jest to mały, można powiedzieć, gokart stylizowany na statek, w którym za skrzydła robią dwa czarne ostrza. Z tyłu widać dysze silników. Do sterowania mamy nadrukowany panel kontrolny z dwoma zegarami. W środku pojazdu mamy miejsce, aby umieścić w nim figurkę. Trzeba tylko trochę unieść jej ręce do góry, aby się zmieściła. Gokart Star-Lorda stylizowany jest na statek Milano i muszę przyznać, nawet go przypomina. Tak jak w poprzednim autku mamy dwa rodzaje kół, szersze z tyłu i węższe z przodu, zamocowane blisko siebie na pojedynczym podwoziu. Mamy tu także silniki i tym razem kierownica do sterowania. Fajnymi elementami tutaj są zęby w srebrnym, połyskującym kolorze. Figurka także mieści się w środku, jednak musi unieść ręce nieco wyżej. W zapasie tylko trzy elementy, dwa serki, niebieski i transparentny czerwony oraz jedna wąska felga. Jak zawsze sekcja komentarzy jest dla Was. Napiszcie, jak podoba Wam się ten mały zestawik. Będę wdzięczny, jak zostawicie łapkę w górę, czy też subskrypcję. A na dziś to tyle. Trzymajcie się, cześć!